W tym odcinku omówimy takie tematy jak Mortalcio dziękuje Kartonii, odchodzi z Genzie i zapewnia, że wszystko między nimi dobrze, ex Czajnika o jego relacji z Fausti, Okuniewska robi sobie przerwę od internetu, drama z mamą ginekolog o torebkę, Rezi wyjaśnia, że nie jest w związku z Julką Kosterą oraz Lexy boi się Dody. Jeszcze zanim zaczniemy, chciałam Was poprosić o zasubskrybowanie kanału oraz o zostawienie łapki w górę pod tym filmikiem. Zaczniemy sobie od newsa dotyczącego Lexy. Dziewczyna na vlogu z ostatniej gali Clout M M A zdradziła, że bała się spojrzeć w oczy Marcie Linkiewicz, ponieważ ta od zawsze ją przerażała. Jednak teraz, kiedy już to zrobiła i przygotowuje się mentalnie do ich walki, to strach ten zdecydowanie zmalał, aczkolwiek dodała, że za to boi się Dody. Kilka dni temu w sieci pojawiły się podejrzenia, jakoby Julia Kostera spotykała się z Rezim ze względu na to, że oboje dodawali Instastory z Dubaju, a niektórym z tiktokowych detektywów wydawało się, że youtubera karmiła dziewczyna z takimi samymi paznokciami, jakie ma aktualnie Julka. Jednak Remek postanowił sprostować wszelkie wątpliwości i na swoim Instastory napisał: Detektywi nie te ręce. Wielka prośba do wszystkich. To, co zostawiam prywatne, chciałbym, by było prywatne i będę wdzięczny, jeśli to uszanujecie. Peace. Dodatkowo ludzie podejrzewają, że Kostera spotyka się z Maćkiem Lisem, który nie jest znany w świecie internetowym. Natomiast Reziemu tiktokowi detektywi również nie pozostali dłużni i ostatecznie dokopali się do jego zdjęcia z nową partnerką. W tym tygodniu rozpętała się wielka drama na temat kupienia przez mamę ginekolog torebki wartej około trzy tysiące pięćset euro. Ginekolożka pochwaliła się, że jest to jej zdaniem inwestycja w siebie, a nie zbędny wydatek,
W sumie Kuba mi kupił tą torebkę, ale wczoraj wstałam rano i zobaczyłam ten szyld, który mi napisał, ten, ten, ten napis od Iriny, że jest miejsce na nową torebkę. I ja zawsze uważałam, że to, co my posiadamy, to tak naprawdę nie jest ważne. Ale to też świadczy o tym, że mamy motywację, żeby osiągnąć to, żeby to mieć. Nie wiem, czy rozumiecie. Więc jak ja wstałam rano tego dwa tysiące dwudziesty czwarty rok i pomyślałam sobie, że w sumie to nie potrzebuję tej torebki, ale jeżeli ja ją kupię, to ja mam motywację, żeby osiągnąć właśnie kolejne cele. No i sobie zaczęłam szukać torebek, wyszukałam sobie jakieś tam torebki, wrzuciłam Wam tutaj, no i kupiliśmy jedną torebkę, a potem sobie dzisiaj zdałam sprawę, że ja nie chcę, żeby mój rok był torebką za tysiąc euro. Ja chcę, żeby mój toreb- rok był Lady Dior. W sumie
co wzbudziło niemałą kontrowersję wśród internautów. Głównie dlatego, że ludzie nie rozumieją, po co ta w ogóle tłumaczy się z kupna jakiejkolwiek torebki i zarzucają Nikoli konieczną chęć pochwalenia się nową zdobyczą, próbując wybronić to tekstami dotyczącymi samorozwoju czy inwestycji, gdzie mogła w ogóle o tym po prostu nie wspominać. Okuniewska, czyli autorka podcastu Ja i moje przyjaciółki idiotki, jakiś czas temu zdecydowała się na coming out, o czym zresztą Was niedawno informowałam. Jednak krótko po tym informowała na swoich social mediach, że czuje się przez wszystkich osaczona i raczej stara się odpoczywać od social medii. Natomiast kilka dni temu oficjalnie poinformowała, że znika na dłużej z wszelkich kont.
Witam. Nie porwano mnie, nie jestem więziona w żadnej piwnicy ani piwniczce, nie zakneblowano mnie ani nie miałam włamu na konto. Zdezaktywowałam swoje konta na Instagramie i postanowiłam zrobić sobie i swojemu zdrowiu psychicznemu przysługę w postaci urlopu od social mediów i usunięcia się z miejsc, które mi nie służyły. Moje zniknięcie jest spowodowane przebodźcowaniem, zmęczeniem i bezsilnością. Dlatego zrezygnowałam ze swoich profili i nagrywania i piszę ten post, żeby moi bliscy przestali dostawać wiadomości co z Asią, które oczywiście wynikają z troski, ale nie powinny być kierowane do nich. Mam się bardzo dobrze, robię swoje rzeczy, chodzę sobie na siłownię, sanki z Heleną, spaceruję, uczę się islandzkiego, czytam po trzy książki naraz, oglądam wszystko jak leci na Disney plus. Jestem kochana, wspierana i otaczana opieką przyjaciół. W końcu mam kuchnię, w której spędzam coraz więcej czasu. Nie wiem, kiedy wrócę do nagrywania, na pewno nie w styczniu. Czuję, że potrzebuję dłuższej przerwy i zmiany. Niektóre rzeczy się po prostu wyczerpują i trzeba je zostawić za sobą. Także proszę się nie martwić, wszystko git, oddycham pełną piersią, bez odbioru. Wczorajszego dnia na kanale Murcix pojawił się odcinek z Juliet, czyli byłą dziewczyną Czajnika. Dziewczyny poruszyły tam kilka nurtujących ludzi tematów. Przede wszystkim Marta odpowiedziała, czy faktycznie szykuje się powrót ekipy, czemu zaprzeczyła, mówiąc, że właściwie nie wie skąd zachowanie Trąby, który powiedział na Cage of Fame M M A, że być może stara ekipa powróci, ponieważ jej osobiście nic o tym nie wiadomo. A film, który dodała z dźwiękiem ekipy, wstawiła, ponieważ było to dla niej nostalgiczne.
Ostatnim fejmie i na, ostatnim, na ostatniej loży szyderców, gdzie byli moje chłopaki, Justek, Czajnik i Ostry, był też Trąba. I Trąba mocno wypowiadał się w taki sposób, że ludzie mogli to odebrać, że zaraz jest powrót.
Mhm. Że jest powrót.
Czas leczy rany.
I aż sama pamiętasz, że ja nawet do ciebie napisałam i byłam taka, że to jest!
Wszyscy, wszyscy do mnie w ogóle pisali po, po tamtym fejmie, w sensie już pisali do mnie wcześniej moi jacyś znajomi, bo to w ogóle było tak. Jest na TikToku ten trend do tej piosenki ekipy, że ty będziesz razem, gdzie cały mój skład, czy coś takiego.
Mhm.
I jakby chodzi w tym trendzie o to, że była grupka znajomych, a teraz już nie, nie jesteśmy grupką znajomych i jak oglądałam sobie TikToka, to mówię, o jakaś taka nostalgia mnie złapała, nagram sobie do tego dźwięku, po prostu, nie? I bez żadnej takiej przekminy. Ludzie to podłapali i zaczęła się teoria, że powrót ekipy, bo w międzyczasie jeszcze gdzieś tam przed tym, jak ja wrzuciłam tego TikToka, to Trąba wrzucał, że słucha jakiejś piosenki ekipy, yy, ktoś tam coś zrobił i to były jakieś rzeczy ze sobą w ogóle niepowiązane, a ludzie zaczęli yy, tworzyć teorię, że powrót ekipy, powrót ekipy.
Kiedyś, no.
No i na początku było to śmieszne dla mnie. Wtedy Nowciak napisał jakiegoś Twittera, że ach, ci detektywi z TikToka, no i ja to skomentowałam emotką taką, ale to było tak totalnie jakby w, w mojej głowie dla żartu.
Mhm.
I ludzie wtedy zaczęli, o Jezu, dobra, powrót ekipy, powrót ekipy. No i ja wtedy stwierdziłam, że dobra, już nie powinniśmy tak robić, no bo po co podkręcać takie rzeczy na siłę. No po czym nagle był ten fame i Trąba poszedł i jakby ja wiem, że to było chyba tak, żeby podkręcić, ale też zażartować, a ludzie to bardzo wzięli na poważnie. Teraz generalnie takie żarto, żartowania i mówienia i po prostu może nie każdy to też y, kuma.
Ja wiem, że Trąba ma swój taki styl yy, mówienia, no i żartowania.
W każdym razie, co chcę powiedzieć?
Nie, nie spodziewajcie się, że nagramy jakiś film razem, że będzie powrót ekipy, sprankowaliśmy całą Polskę, bo takie coś się nie wydarzy. Ja do końca nie wiem, co Tromba miał na myśli, mówiąc, to, ym, mówiąc o tym na, na fejmie. W każdym razie wydaje mi się, że po prostu kilka jakichś różnych pojedynczych sytuacji, które w sumie nie miały ze sobą zbyt wiele wspólnego, sprawiły, że ludzie zaczęli sobie dopowiadać teorie i wymyślać jakieś rzeczy, no, które po prostu nie są prawdą.
Mhm.
<laughs> Także no nie spodziewajcie się niestety, że nagrywamy.
Czyli jednak nie ma.
Nie, nie, nie nagramy na kolejnego chowanego w domu ekipy.
Zdradziła również, co zaszło między nią a Materem, że doszło ostatecznie do rozstania.
Już jesteś singielką, że się rozstałaś, ale no ludzie nie wiedzą, co się wydarzyło.
No. Mm. Na pewno nie chcę wchodzić w szczegóły, więc od razu mogę sobie przygotować, bo się napiję, ale...
Powiedz tyle, ile uważasz, że możesz powiedzieć, a już i tak wiadomo, że Marta się napije, nie?
<laughs> Tak, więc nie czuję aż takiego obowiązku, żeby o tym mówić ze szczegółami. Powiedzmy, że nie dogadywaliśmy się w pewnych kwestiach, poodwalało się trochę rzeczy, no które po prostu przesądziły o tym, że no, no nie, nie dało się tego związku jakby dłużej kontynuować, bez szczegółów, także zdrówko.
Mhm.
Julia natomiast podzieliła się informacją co do tego, co łączy ją z Konopskim. Dziewczyna przyznała, że ma bardzo dobry kontakt z youtuberem i jest super osobą, natomiast ich spotkanie, z którego wyciekły zdjęcia, było po nagrywkach, które mogliście zobaczyć na kanale Julki.
Po prostu.
Mhm. Z Mikołajem to wyszła taka bardzo dziwna sytuacja, że po prostu jakby no my się zgadaliśmy na odcinek i ja do niego faktycznie przyjechałam i wtedy co wyszły te zdjęcia, no to my też jak...
O, dzień dobry.
Dzień dobry. My też jak ja przyjeżdżam do ciebie, to potem wychodzimy i nie wiem, idziemy na jedzenie czy na jakieś aktywności i po prostu u nas było tak samo, że Mikołaj zaprosił mnie do swojej ekipy i poszliśmy po prostu sobie na golfa i jakby nagrywamy.
No tak.
Faktycznie mamy ze sobą bardzo dobry kontakt i Mikołaj jest bardzo fajną osobą i, i to tyle.
Okej, czyli się lubicie i tyle.
Tak.
Influencerka wypowiedziała się również na temat tego, jak czuła się po tym, gdy widziała wszystkie plotki związane z nową relacją Czajnika z Faustyną i przyznała, że jest jej ciężko to oglądać, ponieważ rozstanie było dla niej bardzo bolesne i jeszcze nie czuje się w pełni po nim wyleczona.
Jak widzowie podsyłali ci zdjęcia twojego ex, czyli czajnika, z inną dziewczyną.
Mhm. W sensie chodzi o Faustynę.
No, no tak, no jakby ludzie tam wys wysnuwali jakieś różne teorie, to co było tam na TikToku i w internecie i po prostu zastanawiam się, jak się czułaś z tym?
Wtedy. Mhm. Dla mnie to było w ogóle bardzo ciężkie rozstanie, tak jak ty sama widziałaś, jak ja to przeżywałam i ciężko było mi to znosić i, i widzieć pewne sytuacje, ale z Czajnikiem też chcę mieć dobrą relację i mamy dobrą relację. Staraliśmy się dużo rozmawiać i mieliśmy pełno rozmów i, i tak dalej, i tak dalej, ale na pewno to było ciężkie, dlatego też napisałam stories, że proszę mi nie podsyłać tych zdjęć ani nic takiego, bo w momencie, kiedy ja wchodzę na swoje zdjęcie i czytam komentarze i dostaję D M i tak dalej, to dla mnie to było jeszcze gorsze do przeżycia niż gdybym tego nie dostawała, gdybym tego nie widziała, to po prostu był chill, a tak to to jest dosyć ciężkie w momencie, no tym bardziej my też byliśmy sześć lat ze sobą, więc zobaczenie go z potencjalnie inną partnerką, no było ciężkie.
No.
Długi okres czasu minął, ale wtedy to była dla mnie świeża sprawa, no.
Tak. To była w sumie taka świeżość. Tak. No.
Na kanale Genzie pojawił się film z imprezy sylwestrowej, na której Patryk oficjalnie się pożegnał z wszystkimi uczestnikami Genzie i każdemu z osobna podziękował za ostatnie dwa lata. Pierwszą osobą, do której się zwrócił, była Kartoni, której youtuber podziękował za wspieranie aż do teraz oraz wyznał, że cieszy się, iż dziewczyna mimo ciężkiego początku roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego w końcu jest szczęśliwa z Przemkiem.
I Wika, zacznę od ciebie. Przyszliśmy do Genzie razem, też położyliśmy fundamenty pod co obydwoje mamy teraz i nie da się opisać, jak bardzo jestem tobie wdzięczny za twój wkład w mój rozwój, ale też za wsparcie od momentu, aż byliśmy przyjaciółmi po dziś dzień. Cieszę się, że mimo tego, że nasza sytuacja jest skomplikowana, to dalej się wspieramy i nic nie było tego w stanie zmienić. Pomimo tego, jak ciężki był początek tego roku dla ciebie, jestem dumny z tego, jak sobie z tym poradziłaś i wiedz, że znowu się, że cieszę się, że widzę ciebie znowu uśmiechniętą i szczęśliwą z Przemkiem. Dziękuję.
Dodatkowo na końcu odcinka mogliśmy zobaczyć, jak Mortalcio z Kingą siedzą obok Przemka i Kartoni i widać, że nie ma pomiędzy nimi złej krwi. Jednak ludzie po odpowiedziach Przemka i Wiki na, w cudzysłowie, zaczepki Mortalcia pisali, że zakończenie to wyglądało bardzo sztucznie i było ich zdaniem robione na siłę, ponieważ widać, że zarówno Kartoni, jak i Kinga nie czują się tam zbyt komfortowo.
Koniec odcinka sylwestrowego.
Bądźmy szczerzy, że to był dziwny rok.
To był bardzo dziwny rok.
To był dziwny rok.
Bardzo dziwny. Ale był nam potrzebny wszystkim. I ważne, że każdy jest teraz szczęśliwy.
Oj, zdecydowanie.
I to jest najważniejsze.
Tak. Statement dobry.
Bądźcie wy też, widzowie, szczęśliwi.
Właśnie, tak jak my.
Byłoby.
Jakby mi ktoś rok temu powiedział, nie uwierzyłabym w ten serial.
Co za rok! Co za rok!
Dajcie znać w komentarzu, jakie jest wasze zdanie na ten temat. A na dzisiaj to będzie już wszystko. Jeszcze raz zachęcam Was do zasubskrybowania kanału oraz do zostawienia łapki w górę pod tym filmikiem.